Spike leży na A.
Super.
Został jeden wróg. Nie mam ładunku. Zostało dziesięć sekund. Został jeden gracz.
Nice.
Essa.
Nasi.
Kurde.
Ale żeśmy to wydymałyśmy, co?
Zajebiste. No. Tam jesteś.
osiemdziesiąt.
Podnieś mnie, no.
To przykryj na szafkę.
Gdzie na mordo?
We dwóch mają loa.
Jak on mi zajebał broń, dał mi Guardiana. No nie.
Harbor minus sto dwadzieścia jest.
Smoków nie mam już.
Dobra, jak on z tej wiertary napierdala. Ja też nic nie mam.
Dawaj, on jest na pika.
Jebnę mu, jebnę mu, pa.
Gdzie on kurwa tupie pies?
Został jeden wróg.
No sałatą jakby. Tam chyba będzie. Ta. Proszę wal go, mam mało H P.
O!
Nice!
Dobra!
O to chodzi.
<laughs> Blok, ta, ten.
O to
Brawo.
Bodyguard, bodyguard, kurwa.
chodzi, o to chodzi. Bodyguard, no, no, bo się na tobie skupił, ja, ja dokończyłem. Git.
Dobra, ty.
Ale, ale poszło, najsik.
Ej, ja mogę być zmywarą, naprawdę.
No dawaj, pasuje ci.
Być support to jest moja kurwa klasa postaci.
Smoka gdzieś tam?
Twój, twój hitbox mi go
Przez to mamy?
Mhm.
zasłonił. O, ty, respa nam dojechał!
A, no.
Nice.
<laughs> Nice, Krzyś.
Ty, ja se przeskakiwałem i nagle słyszę tupania, ty.
Dobrze, że pilnujesz. <laughs>
Sorry.
Kiedy będzie przeciwnik?
Oj.
Co to jest rejską?
U góry jest.
Ta, widzę, widzę, widzę.
Minus pięćdziesiąt dwa.
Jakiś typ?
Jakiś nice.
A! A to tak się zlało. U góry jest jakiś typ. <laughs>
Anastazja? To jest jakiś random. Trzymaj Nastkę słuchawki.
Mhm.
W A S D chodzisz, myszką strzelasz, chłopcy ci pomogą.
Cio.
Co powiedziałaś?
Cio.
Tu chodzisz, W A S D, a tu strzelasz myszką.
Okej.
Cicho.
Jak coś, to oni ci pomogą.
Mhm.
Trzymaj.
Cicho. Mam dzióbka.
Nice.
Jestem niesamowita.
Stupcią.
O.
Kto?
Ta rejska.
Ta, którą ja ci wy...
Na bank, tu siedzi.
Nie.
wybrałam.
Plecy był jeden.
No co to jest?
Chyba.
Aha, mamy. Spike. Plecy mam. O, jesteś taka bita!
Nice, brawo.
<laughs>
Brawo, wygraliście.
Dziękuję.
Dzięki.